Łodzianie! Czas zakasać rękawy i modlić się za nasze miasto. Zdobywamy Łódź dla Jezusa. Dlatego dnia 29 czerwca odbędzie się Łódzkie Jerycho. Przybywajmy!
To modlitwa rowerowa w intencji łodzian i naszego miasta.
Razem połączyliśmy siły, aby wyjść do ludzi, którzy jeszcze Boga nie znają.
Tak w ogóle to ja jestem Max
A ja Asia.
i reprezentujemy grupy uliczne różnych wspólnot. Nad tym wydarzeniem pracowały Nazaret, Zabiegani, Głos Pana i Modlitwa za Miasto. I Przyjaciele.
Będziemy w 7 parafiach. W każdej będzie chwila przerwy, wspólna modlitwa, a nowi parafianie pojadą razem z nami dalej. Aby wziąć udział, wystarczy wypełnić formularz. Udział jest bezpłatny. Weź swój rower, żółtą kamizelkę, prowiant i wodę. Zawsze możesz też zamówić obiad.
Jak wziąć udział w wydarzeniu? Wystarczy, że wypełnisz formularz na stronie www.odnowa.jezuici.pl. Do wydarzenia możesz dołączyć w dowolnej parafii. Jest ich aż 7 na terenie Łodzi. W każdym kościele będzie realizowany inny program. Będzie adoracja, uwielbienie oraz wiele wspaniałych świadectw. Obserwuj nas bacznie i zdecyduj, które miejsce najbardziej Ci odpowiada. Przybądź na miejsce 30 minut przed przyjazdem rowerzystów.
Uwaga!
Dlaczego robimy zapisy? No wiecie, policja musi wiedzieć, czy będzie nas 5, 50, a może 300 osób? A jeżeli oglądasz ten film po terminie zapisu, również z radością Cię przyjmiemy. Jednak prosimy, aby był to raczej wyjątek od reguły.
Na pasażu Schillera o godzinie 19 hucznym i radosnym okrzykiem po runięciu murów Jerycha będziemy świętować i uwielbiać Boga. Modlitwę poprowadzi dla nas Krzysiu Sowiński z Głosu Pana, a swojego niebiańskiego głosu udzieli Marta Ławska wraz z zespołem. Przybywajmy i uwielbiajmy wszyscy razem Pana Boga na Jego chwałę. Więcej informacji będzie w wydarzeniu na naszym Facebooku. Śledźcie nas. Chcesz też łowić ludzi w Łodzi? Zrób już teraz ten mały krok, a wielki dla ludzkości. Udostępnij.
Nie może Cię zabraknąć. Dołącz do nas.